Cześć, Marta! Zastanawiam się, dlaczego zarabiam o 10 zł mniej na godzinę niż inni ratownicy, mimo że mam 4 lata więcej doświadczenia. Kiedy dołączyłem do tej firmy, powiedziano mi, że wszyscy ratownicy są opłacani według standardowej siatki płac, w zależności od doświadczenia. Mam nadzieję, że to tylko jakieś przeoczenie i że moja stawka zostanie teraz poprawiona z wyrównaniem za czas, w którym nie byłem odpowiednio wynagradzany.
Z kim o tym rozmawiałeś? Rozmawianie o wynagrodzeniu jest sprzeczne z polityką firmy. To będzie skutkowało postępowaniem dyscyplinarnym.
Nie możesz mi wytoczyć postępowania dyscyplinarnego za to, że chcę być sprawiedliwie wynagradzany.
Dajemy postępowania dyscyplinarne za łamanie polityki firmy. Jest to w twojej umowie.
Uczciwie mówiąc, proszę o podwyżkę, która uczciwie odzwierciedla moje doświadczenie i staż w firmie. Nie jestem wynagradzany sprawiedliwie. Będę musiał poszukać pracy gdzie indziej, jeśli to nie zostanie rozwiązane.
Nowi pracownicy kosztują więcej ze względu na zmieniający się rynek. Tak działa biznes. Zostałeś zatrudniony za tę stawkę i byłeś z niej zadowolony, więc ją utrzymaliśmy. Jeśli chciałeś więcej, powinieneś był zapytać.
Teraz proszę o dostosowanie wynagrodzenia, aby było zgodne z tym, na co zasługuję.
Twoja praca polega na ratowaniu życia. Tu nie chodzi o pieniądze, a może nie nadajesz się do tej pracy. Potrzebujemy współczujących pracowników. Porozmawiamy także o postępowaniu dyscyplinarnym, gdy przyjdziesz.
Jutro rozpocznij postępowanie dyscyplinarne, bo wynikający z tego pozew będzie lepszy niż jakakolwiek podwyżka, którą możecie mi teraz zaproponować.